Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. A teraz troszkę informacji o sponsorze. Rozpoczynamy od tenisa stołowego. Jakub Dyjas mistrzem Polski. W Częstochowie rozegrano Mistrzostwa Polski w tenisie stołowym. Znakomicie zaprezentował się na tych zawodach Jakub Dyjas z Dekorglassu. Wygrał on wszystkie swoje pojedynki, a w finale pokonał Marka Badowskiego z Bogorii 4-1. Szczególnie dobrze zaprezentował się w trzecim secie tego pojedynku. Dyjas przegrywał już 5-10 i zdołał wygrać seta 12-10. To nie lada sztuka. Oprócz Dyjasa na mistrzostwach wystąpili także Maciej Kubik i Kamil Kurowski. Razem zdobyli brązowy mecz w grze podwójnej, a Kubik dodatkowo zdobył złoto w grze mieszanej z Katarzyną Węgrzyn z Wrocławia. Piłka nożna naszych drużyn. Już wszystkie nasze zespoły grały o ligowe punkty. W czwartej lidze Polonia Iłowo wygrała w Ełku z Mazurem 2-1. Gole dla Polonii zdobyli Dominik Lemanek bezpośrednio z rzutu rożnego i Aleksander Kruszyński po asyście Lemanka. Delfin Rybno w lidze okręgowej pokonał na własnym boisku Osę Biskupiec 3-0. Bramki dla Delfina zdobyli Arkadiusz Konicz 2 oraz Paweł Świniarski 1. Rzutu karnego nie wykorzystał Kacper Cisielski. W klasie A doszło do derbowego meczu naszych drużyn. W Lidzbarku Wel zremisował z MKS-em Działdowo 0-0. Przed meczem była uroczysta oprawa z orkiestrą i wystąpieniami burmistrza Lidzbarka i wiceburmistrza Działdowa. Po meczu dla wszystkich chętnych grill. Iskra Narzym grała mecz na wyjeździe z LZS-em Frednowy. Do przerwy prowadziła Iskra 3-0 po dwóch golach Sylwestra Pieckowskiego oraz jednym Mateusza Rynkowskiego. Po przerwie role się odmieniły i tylko bramki zdobywali gospodarze. Strzelili ich aż 4 i Narzym przegrał 3-4. Piłkarskie przedwiośnie w Iłowie. W sobotę 19 marca w hali sportowej w Iłowie rozegrano turniej piłkarski dla rocznika 2012. Startowało 8 zespołów podzielonych na dwie grupy, w których obowiązywał system każdy z każdym. Później drużyny grały o poszczególne miejsca systemem pucharowym. W meczu o trzecie miejsce Fokus Płock przegrał z dwójką Nidzica 1-5. W meczu finałowym Akademia Piłkarska Ciechanów wygrała ze Stomilem Olsztyn 4-0.
Parkrun. Aż 72 osoby startujące, 13 debiutów. To był wyjątkowo obsadzony bieg. Na starcie stanęły 72 osoby. W sobotnim biegu odnotowano aż 13 debiutów, a 5 osób poprawiło rekordy życiowe. Na mecie jako pierwszy zameldował się Wojciech Wasielewski, czas 19:14, a tuż za nim linię mety przekroczyła Martyna Konarzewska, czas 19:18. W sobotnim biegu połowa startujących to panie. Uczestnicy biegu przy okazji posprzątali trochę leśnych dróg. Kolejny najbliższy bieg w sobotę 2 kwietnia, start godzina 9. W Narzymiu rekreacyjnie na sportowo. W hali sportowej w Narzymiu odbyły się zimowe igrzyska wsi. Organizatorzy przygotowali masę sportowo-rekreacyjnych konkurencji. Były zabawy z piłką, gra w warcaby, konkurencje zręcznościowe, unihokej i przeciąganie liny. Zabawy i śmiechu było co niemiara. Każdy znalazł coś dla siebie i nie było tu przegranych. Wygrali wszyscy, którzy brali udział. Sportową zabawę obserwowali m.in. wójt gminy Sebastian Cichocki i przewodnicząca Rady Gminy Teresa Świątkowska. I na zakończenie krótkie podsumowanie sezonu tenisowego. Tenisiści stołowi Dekorglassu sezon zasadniczy mają poza sobą. 13 rozegranych spotkań w pierwszej rundzie oraz 6 w rundzie rewanżowej. Nasz działdowski Dekorglass na 19 rozegranych meczów wygrał 10 spotkań i 9 przegrał. Należy jednak podkreślić, że w tych porażkach były 4 walkowery, które przy stole były zwycięskie dla Dekorglassu. Gdyby nie walkowery, to nasz zespół zająłby pierwsze miejsce w sezonie zasadniczym, miałby 44 punkty, ale to już przebrzmiała historia i nie ma co do tego wracać. Najwięcej wygranych z naszych zawodników zanotował Jakub Dyjast. Wygrał aż 27 pojedynków i tylko jeden przegrał. Teraz nasza drużyna zagra mecze w fazie play-off. Na pierwszy ogień pójdzie drużyna z Białegostoku. Najpierw zagramy na wyjeździe 8 kwietnia, a 2 dni później w Działdowie. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i żegnam się do zobaczenia w naszym kolejnym programie. Kończymy hasłem Chwała Ukrainie. Do widzenia Państwu.